Nasz świat nawet dzisiaj ma przed nami jeszcze wiele tajemnic. Archeolodzy i badacze co jakiś czas natrafiają na znaleziska, które albo są przełomowe, albo tak dziwne, że nie są w stanie wyjaśnić ich istnienia. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich przypadków. Zapraszam do oglądania. Najstarsza sala tronowa. Jakiś czas temu na wyspie Kreta w Grecji archeolodzy podczas wykopywania ruin starożytnego pałacu natknęli się na najstarszą salę tronową w całej Europie. Kreta była niegdyś centrum Minojczyków, starej cywilizacji, która poprzedzała Grecję. Minojczycy są powszechnie uważani za pierwsze prawdziwe, nowoczesne społeczeństwo europejskie. Społeczność budowała niesamowite pałace z ogromnymi bogactwami, które zarobiła na handlu z innymi starożytnymi królestwami, takimi jak Egipt i Mezopotamia. Minojczycy żyli od 3000 roku do 1500 roku przed naszą erą i byli uważani za bardzo zaawansowanych jak na swoje czasy. Słynęli z dzieł sztuki i fresków, a także zorganizowanej sieci administracyjnej rozsianej po kilku wyspach. Imponujący pałac w Knossos był centrum ich rządu. Nie tylko był on domem dla króla, ale odbywały się tutaj wszystkie ceremonie. Pałac ma ogromną piwnicę, w której znaleziono takie rzeczy jak pszenica, olej i wiele skarbów. Jednak najbardziej imponującą częścią pałacu jest sala tronowa, w której znajduje się królewski tron wykonany z czystego gipsu. Przed tronem postawiono małą, kamienną misę, która mogła być używana w wielu ceremoniach i rytuałach religijnych. Archeolodzy nie są jednak pewni, czy na tronie faktycznie zasiadał król, czy też miało to być miejsce dla jakiegoś boga lub bogini obecnych podczas rytuałów. Włoski portal wodny. Kilka lat temu we włoskiej dolinie Padu odkryto dziwny dół wyłożony kawałkami drewna z różnych drzew, między innymi dębu, wiązu i orzecha włoskiego. Początkowo archeolodzy nie byli w stanie wyjaśnić, do czego on służył. Dopiero gdy zbadali warstwy osadu w środku, zdali sobie sprawę, że był on używany do przechowywania wody. Był to głęboki dół wyłożony kawałkami drewna, zbudowany około 1436 roku przed naszą erą. Wykop miał około 12 metrów długości, 7 metrów szerokości oraz ponad 3 metry głębokości. Co ciekawe, nie odkryto żadnych kanałów, które mogłyby doprowadzić wodę do tego basenu. Naukowcy twierdzą jednak, że mógł to być jakiś wodny portal do innego świata. Przynajmniej tak interpretowała to ludność w tamtych czasach.
W oparciu o to, gdzie znaleziono gigantyczny dół, biorąc pod uwagę jego rozmiar i fakt, że był wypełniony wodą, można zakładać, że stojąc na jego krawędzi, w wodzie odbijało się niebo. Sprawiało to wrażenie, jakby stało się na krawędzi portalu do innej rzeczywistości. Odbicie nieba podczas rytuału dawało efekt patrzenia w inny wymiar. Teoria ta pasuje do innych odkryć dokonanych w Paul Valley, gdzie archeolodzy odnaleźli również fragmenty ceramiki i figurki sugerujące aktywność rytualną. Jest bardzo prawdopodobne, że gigantyczny basen był używany jako centralny element jakichś magicznych lub religijnych praktyk. Być może używano go jako magicznego lustra do rozmów z bogami w niebiosach. Niedobitki Majów. Niedawne badania ujawniły kilka zaskakujących prawd o upadku cywilizacji Majów. Naukowiec Benjamin Kennan pobrał próbkę osadu rdzeniowego z dna jeziora Izabal w Gwatemali. Wewnątrz próbki znajdują się cząsteczki organiczne z ludzkiego kału. Innymi słowy, jest to fragment kupy Majów. Jak się okazuje, cząsteczki, które się w niej znajdują, były w stanie dać wiele nowych informacji naukowcom. Przykładowo, jak zmieniła się populacja Majów 3000 lat temu. Badacze musieli porównać różne próbki pobrane z osadów jeziornych z innymi źródłami biologicznymi i archeologicznymi, takimi jak zmiany wegetacji i zmiany klimatu w ciągu tych 3 tysiącleci. Łącząc wszystkie te informacje, byli w stanie wskazać kilka kluczowych hipotez. Po pierwsze, Majowie byli obecni w pobliżu jeziora Izabal 650 lat wcześniej niż kiedykolwiek zakładano. Prawdopodobnie żyli wówczas w małych społecznościach. Kolejne fragmenty kupy pokazały, że nawet po upadku cywilizacji Majów około roku 1000 naszej ery wokół jeziora nadal mieszkały niewielkie grupy osadników. Majowie następnie doświadczyli ekspansji populacyjnej około 1600 roku, zanim najeżdżający ich Hiszpanie wypędzili ich z twierdzy w Gwatemali. Najstarsze europejskie wino. Podczas wykopalisk w starej greckiej osadzie archeolodzy znaleźli najstarsze ślady wina w Europie. Dokładne pochodzenie i pierwsze informacje na temat produkcji wina od zawsze były tajemnicą. Historycy próbowali dowiedzieć się, kiedy powstała pierwsza butelka wina w historii. Obecne dowody sugerują, że pierwsze wino powstało w 4200 roku przed naszą erą. Wino zostało znalezione w starożytnej ceramicznej misie. Kawałki materiału zostały zabrane do laboratorium do analizy, ponieważ pozostały na nim tylko niewielkie ślady wina. Oczywiście nie było to płynne wino.
Było ono już tak stare, że zmieniło swój stan skupienia. Prehistoryczna osada, w której zostało ono znalezione, to nie tyle osada, co ogromny kopiec ziemi ukształtowany ludzkimi rękami o wysokości około 15 metrów. Miejsce to było używane przez lokalną społeczność przez tysiące lat i prawdopodobnie zamieszkane już w 6500 roku przed naszą erą. Jednak pomimo tego, że ludzie żyli tam tak długo, prawie nic o nich nie wiemy. Oprócz śladów wina, archeolodzy znaleźli również dowód na to, że ktoś miażdżył w tamtejszym zrujnowanym domu winogrona. Dom po czasie musiał zostać zniszczony przez pożar około 4300 roku przed naszą erą. Z pożaru zachowało się duże naczynie do przechowywania nowo wyprodukowanego wina wraz z zawartością biologiczną w środku. Prawdopodobnie jednak ludzie w Europie pili wino znacznie wcześniej. Starożytna kość jelenia. Naukowcy znaleźli nowe dowody na to, że nasi przodkowie, neandertalczycy, mogli być o wiele mądrzejsi i bardziej wyrafinowani niż wcześniej sądziliśmy. Wszystko z powodu pewnego odkrycia dzieła sztuki sprzed 51 tysięcy lat. Archeolodzy znaleźli kość jelenia, która została specjalnie wyrzeźbiona w celu stworzenia malutkiego artefaktu. Palec zwierzęcia został znaleziony podczas wykopalisk w jaskini Einhornhöhle w Niemczech wraz z kilkoma innymi artefaktami neandertalskimi. Według kierownika wykopalisk Dirka Lettera znaki pozostawione na kości nie zostały wykonane podczas rozcinania zwierzęcia, ale były czysto dekoracyjne. Jakiś neandertalczyk wpadł na pomysł wyrzeźbienia symboli geometrycznych na kości tego palca. To pierwszy znany nam obiekt, który został wyrzeźbiony przez neandertalczyka, naszego najbliższego krewnego, który żył od 40 do 43 tysięcy lat temu. Archeolodzy wiedzieli, że neandertalczycy potrafili wytwarzać prymitywne narzędzia i broń z kamienia. Jednak to nowe odkrycie kości jelenia sugeruje, że mieli oni również zdolność tworzenia sztuki. Dziwne mumie. Archeolodzy pracujący w Egipcie odkryli niewielką kolekcję bardzo niezwykłych mumii. Miało to miejsce na stanowisku archeologicznym około 40 km na południe od Kairu, na królewskiej nekropolii Daszur, miejscu pochówku używanym przez wysokich rangą urzędników. Z ziemi wydobyto 8 wapiennych sarkofagów, a znajdujące się w nich mumie okazały się wyjątkowo unikatowe, nawet w świecie egiptologii. Każda z nich została pomalowana tak, aby wyglądała jak jakiś pochowany kosmita. Mumie zostały pokryte warstwą malowanego materiału, znanego jako kartonaż. Jest to rodzaj farby używanej do ozdabiania mumii, aby nadać jej bardziej ludzką twarz. Jednak ci zmarli przypominają raczej istoty pozaziemskie.
Według dr Mostafy Vaziri mumie pochodzą z lat 664 do 332 roku przed naszą erą. Nie wiadomo jednak, kim za życia były te osoby i dlaczego tak dziwnie je pomalowano. Prawdopodobnie byli to ludzie, którzy zajmowali ważne stanowiska w rządzie, ale nie byli jakoś wyjątkowo majętni, biorąc pod uwagę, że zostali pochowani w całkiem zwyczajnym grobowcu. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem.